Podcasty Rzeczpospolitej.
Dzień dobry, nazywam się Michał Kolanko, zapraszam na kolejny odcinek podcastu Pałac Prezydencki. Będziemy rozmawiać o rozkręcającej się coraz bardziej kampanii prezydenckiej. Znamy już kolejną kandydatkę, pierwszą kobietę w stawce, wicemarszałkini Senatu Magdalenę Biejat. Wiemy też, że PSL, tutaj wielkiego zaskoczenia nie ma, poparło Szymona Hołownię w tych wyborach, także stawka wyborów, kandydaci, kandydatka są już coraz lepiej znani. No i pewnie będą jeszcze kolejni. O tym będziemy rozmawiać w tym odcinku podcastu Pałac Prezydencki. To tak się składa, też jest ostatni odcinek przed świąteczno-noworoczną przerwą. Zapraszam na podcast. Dzień dobry. Państwa i moim gościem jest dzisiaj dr Bartosz Rydliński, UKSW i Centrum imienia Daszyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Tak jak wspominałem, Magdalena Biejat, pierwsza kandydatka w stawce wyborów prezydenckich 2025. Konwencja w Warszawie i była prezentacja kandydatki przez ministrę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, wcześniej Krzysztofa Kukuckiego i, jeśli dobrze pamiętam, Krzysztofa Gawkowskiego, wicepremiera. Tak to wyglądało. Na początek może krótki fragment wystąpienia kandydatki Lewicy.
Przed nami ogrom pracy i jestem na tę pracę gotowa. Wiem, że stoi za mną drużyna ludzi głęboko ideowych, a zarazem do bólu pragmatycznych. Lewica jest dzisiaj siłą, która reprezentuje nadzieję, troskę i współpracę. Moją misją
Tak to wyglądało. Magdalena Biejat mówi, że przed nią ogrom pracy. Ma rację?
Oczywiście, że przed nią ogrom pracy, bo przecież wybory prezydenckie to są chyba najbardziej wyniszczające z wyborów, no bo przecież to są wybory, które bazują na jednostce. Ciężko, prawda, mieć swoich takich, można powiedzieć, zastępczych reprezentantów w regionach. Trzeba samemu pojechać, tysiące, setki tysięcy rąk uścisnąć, uśmiechnąć się, stanąć do zdjęcia, wystąpić na konferencji prasowej. No i, prawda, kampania prezydencka jest takim tournée, taką trochę objazdówką. Ta, można powiedzieć, wydolność fizyczna jest jednym z czynników, dla którego poszczególni kandydaci mają lepsze bądź gorsze wyniki wyborcze. I tutaj chyba ta zapowiedź tej strategii, gdzie Magdalena Biejat będzie jeździć, już było trochę pokazane. Pokazane właśnie w tym wprowadzeniu ze strony Krzysztofa Gawkowskiego i Krzysztofa Kukuckiego. Jeden i drugi polityk mają to do siebie, że reprezentują Polskę powiatową. Krzysztof Gawkowski jest chłopakiem z Wołomina, a Krzysztof Kukucki jest prezydentem byłego miasta wojewódzkiego Włocławka. I zakładam, że właśnie też ten taki napis, który tam w tle konwencji się pojawiał, Polska powiatowa, pokazuje, prawda, w którym kierunku będzie szła kampania Magdaleny Biejat, bo zakładam, że Starając się o przyzwoity, dobry wynik wyborczy, no nie można być wyłącznie wielkomiejską kandydatką. Chociaż to też jest w pewnym sensie walor Magdaleny Biejat, to, że jest no właśnie trochę uosobieniem takiej wyborczyni z klasy średniej, gdyż Magdalena Biejat jest taką osobą.
Też padło takie określenie w trakcie tej konwencji, cytowane później w tekstach na portalach w internecie, dziewczyna z sąsiedztwa. To też jest nowy kierunek dla lewicy, która no nie chce być kojarzona z elitami, tak mówiąc wprost.
Z pewnością, szczególnie, że z elitą będzie kojarzony Rafał Trzaskowski, który, prawda, z tego swojego, można powiedzieć, elitarnego wykształcenia, znajomości języków, prawda, takiego sposobu bycia robi swój walor. Ale dla wielu ten walor może być poważną przeszkodą, żeby zagłosować. I tutaj zakładam, że Magdalena Biejat no właśnie chyba chce być taką osobą, jaką jest. Ja mieszkam na Pradze Północ, często spotykam Magdalenę Biejat, kiedy, prawda, tam w bluzie z kapturem, w sneakersach, z dziećmi na rowerze gdzieś tam przemyka w okolicy Dworca Wileńskiego i ją też spotykam, prawda, kiedy idzie na zakupy tu i ówdzie. Więc ona jest dziewczyną sąsiedztwa.
I nie musi organizować, tak złośliwie powiem od razu, wyjazdów na tę czy inną, do tej czy innej hali targowej we Warszawie, żeby pokazać, że robi tam zakupy codziennie.
Nie, zakładam, żebyśmy poszli, nie wiem, na bazarek na Namysłowskiej, zapytali się, czy znają panią Biejat, to pewnie panie sprzedający i panowie sprzedający pewnie by Magdalenę Biejat znali. Natomiast ta właśnie dziewczyna z sąsiedztwa to chyba był klucz do dobrego wyniku wyborczego Magdaleny Biejat w wyborach prezydenckich w Warszawie, prawda? Bo przecież właśnie to było nietypowe, prawda, że Magdalenę Biejat można było spotykać właśnie na targowiskach, gdzieś na ulicach warszawskich dzielnic, gdzie, prawda, ona stała, rozdawała ulotki razem ze swoimi kandydatkami, kandydatami w wyborach samorządowych do rad dzielnic, do rad miasta. I Magdalena Biejat po prostu jest taką osobą, można powiedzieć Aleksandrem Kwaśniewskim, lubi ludzi. I zakładam, że ludzie mogą lubić Magdę Biejat.
To będzie, myślę, bardzo interesująca kampania, no bo rzeczywiście, tak jak pan mówi, lewica chyba chce spróbować no jednak bardzo wyraźnie się oddzielić od Rafała Trzaskowskiego, no, który jest oczywistym faworytem tych wyborów, jest takim frontrunnerem, jakbyśmy to powiedzieli w Stanach Zjednoczonych. No ale będąc faworytem można tylko tracić. Z drugiej strony lewica ma pamięci wynik Roberta Biedronia sprzed 5 lat, gdy Rafał Trzaskowski wyssał chyba po prostu wyborców z lewicy, więc te dwie rzeczy będą gdzieś tutaj ze sobą grały.
Z pewnością doświadczenie poprzednich wyborów i jeszcze wcześniejszych, bo Robert Biedroń i wcześniej Magdalena Ogórek to były, prawda, wyniki na poziomie 2 z groszami procent poparcia. To jest oczywiście z jednej strony obciążenie, a z drugiej strony punkt startu. Bo teraz można powiedzieć, że każdy wynik powyżej tych wyników to jest lepszy wynik dla lewicy. Natomiast zakładam, że tą taką granicą, można powiedzieć, Porażki wyborczej jest wynik wyborczy Lewicy w wyborach do Sejmu. Przypuszczam, że to 8,6, no to jest ten poziom, do którego Magdalena Biejat powinna sama doszlusować. Jeżeli taki wynik by osiągnęła, no to by pokazała, że Koalicja Obywatelska nie jest w stanie tak łatwo połknąć wszystkich wyborców Lewicy i że jest odpowiednie grono wyborczyń i wyborców, którzy chcą głosować na własną kandydatkę. A każdy wynik powyżej tego wyniku do Sejmu, który był rozczarowującym, złym wynikiem dla Lewicy, no byłby budujący Magdalenę Biejat jako, no właśnie, liderkę Lewicy, bo Magdalena Biejat w przeciwieństwie do pozostałych polityczek nie powiedziała, że nie wystartuje, nie unika tej odpowiedzialności, wzięła na barki odpowiedzialność startowania w tych wyborach, niezwykle trudnych wyborach dla Lewicy, mając na uwadze obecny, można powiedzieć, stan rzeczy i stawkę wyborczą.
Ale też jest także to, że ona nie jest z jednej z tych dwóch jeszcze istniejących frakcji w Nowej Lewicy, a była w partii Razem, to jest problem czy atut?
Może być problemem, jeżeli partia Razem wystawi swojego kandydata bądź kandydatkę.
To słyszy się o Adrianie Zandbergu.
No i wtedy byłby potężny problem. Czy ja potrafię dzisiaj powiedzieć, że Lewica może wystawić jedną kandydatkę Magdaleny Biejat i może wystawić czwórkę?
Czwórkę?
Może wystawić, no oprócz Magdaleny Biejat, swoje ambicje prezydenckie raz po raz zresztą przedstawia i osoba, która też wystartowała w ostatnich wyborach bez specjalnego sukcesu, senator Waldemar Witkowski, który na Twitterze wczoraj mówił, prawda, że to nie jest kandydatka Unii Pracy, no ale że byłby Waldemar Witkowski, byłby Adrian Zandberg, jeżeli razem uda się zebrać 100 tysięcy podpisów, no i znany lewicowy i związkowy, można powiedzieć, w tym gronie Piotr Szumlewicz.
Czyli?
Gdyby ta czwórka wystartowała, no to oczywiście ci wyborcy się rozdrobnią i to będzie wtedy oczywiście wielki problem. Ale jeżeli Magdalena Biejat byłaby jedyną przedstawicielką lewicy, jedyną kobietą w stawce, no to można powiedzieć, że to jest idealny moment, w którym lewica się może w Polsce policzyć, prawda? Bo ciężko znaleźć bardziej, można powiedzieć, taką, no właśnie, socjaldemokratyczną do cna kandydatkę, jaką jest Magdalena Biejat, inną, która mogłaby konkurować z Magdaleną Biejat na lewicowość, byłaby wyłącznie Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, no ale ona z różnych względów nie startuje w tych wyborach.
No właśnie, to jest też jedna z rzeczy, która jest całkiem oczywista, tak? Dla mnie też było to całkiem jasne już wcześniej. Na jakiś czas wcześniej, też jakiś czas wcześniej przed konwencją, przed tym ogłoszeniem, przed 15 grudnia. No dla mnie to było jasne, że Agnieszka Dziemianowicz-Bąk no, ma swoje obowiązki w ministerstwie, ma też ambicje pewnie liderskie, jeśli chodzi o samą Nową Lewicę i kombinacja tych czynników sprawiła, że jednak nie wystartowała.
Ja uważam, że jedno nie wyklucza drugiego. Powiem w ten sposób, jeżeli Agnieszka Dziemianowicz-Bąk przestraszyła się dla przykładu tego, co powiedział Donald Tusk, że kto wystartuje w wyborach prezydenckich, to nie może pełnić funkcji ministra, to nie wiem, czy takie same standardy, albo czy tak samo przeraził się tym Radosław Sikorski startujący w prawyborach w Koalicji Obywatelskiej.
A po drugie, i Magdalena Biejat, i Agnieszka Dziemieszcz-Bąk w badaniach opinii publicznej mają podobne wyniki, jeżeli chodzi o kategorię nie znam, nie wiem, kto to jest. I zakładam, że w tych wyborach Magdalena Biejat zwyczajnie nadgoni rozpoznawalność i to też byłaby szansa dla Agnieszki Dziemieszcz-Bąk, żeby bez względu na wynik wyborczy podwyższyć swoją rozpoznawalność, żeby być, prawda, w jakimś sensie drugą Barbarą Nowacką. Dlaczego drugą Barbarą Nowacką? Bo Barbara Nowacka oczywiście jest twarzą jednej z najbardziej spektakularnych porażek lewicy, jakim było niewejście do parlamentu Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Zjednoczonej Lewicy sygnowanej twarzą Barbary Nowackiej, ale Barbara Nowacka do dzisiaj w badaniach fokusowych i bardzo kojarzy się z lewicą, więc może...
Mówi pan o 2015 roku.
Tak, i tutaj zakładam, że Magdalena Biejat, no właśnie startując w tych wyborach, zwiększy swoją rozpoznawalność, taką widzialność, że wiele osób, które nie śledzi polskiej polityki, te osoby, które no właśnie nie czytają prasy, teraz się po prostu opatrzą i zaczną kojarzyć Magdalenę Biejat z szyldem socjaldemokratycznym w Polsce.
Takie to jest insiderska sprawa lewicy, a tak myślę, że możemy sami to teraz rozważyć, no bo Magdalena Biejat przyszła do Nowej Lewicy jako część pewnego środowiska, które się odłączyło od partii Razem, to wszyscy wiemy. A ja się tak zastanawiam, no dobrze, to co z nimi teraz będzie? Przyznam szczerze, że akurat nie miałem okazji, pewnie to jakoś nadrobię, zapytać to marszałek Biejat ostatnio. Pewnie ją zapytam, może jeszcze się uda przed nowym rokiem. Natomiast zastanawiam się, czy oni wejdą po prostu do którejś z tych, znaczy nie tyle, czy wejdą po prostu do partii, czy założą własne środowisko, własną partię, też gdzieś tam w jakichś takich głębokich kuluarach takie rzeczy można było, takie rozważania można było usłyszeć w lewicy. Jak pan sądzi? A może to nie ma znaczenia?
Nie, no ma znaczenie i pewnie
Bo pan mówi o tej socjaldemokracji i tak dalej. No właśnie wiemy też, że w Nowej Lewicy te frakcje mają się połączyć.
połączyć, skończyć, tak. W sensie ma wedle nowych doniesień prasowych i wewnątrzpartyjnych, no, ma nastąpić zakończenie podziału na frakcje Wiosna i SLD, z tego również prostego względu, że było ono asymetryczne, że Sojusz Lewicy Demokratycznej był o wiele silniejszą frakcją w gronie Nowej Lewicy. Zakładam, że wynik wyborczy Magdaleny Biejat będzie też trochę wpływał na decyzje poszczególnych polityczek, takich jak, nie wiem, Joanna Wicha, Daria Gosek-Popiołek, Dorota Olko, Anna Górska, z tego prostego względu, że jeżeli Magdalena Biejat osiągnie dobry wynik, no to a Razem na przykład nie zarejestruje list, no to będzie to jasno i wyraźnie wskazówka na to, że nie ma życia na lewicy poza Nową Lewicą, prawda? Że to jest to środowisko, które wyrosło wcześniej, no właśnie z potężnego Sojuszu Lewicy Demokratycznej, i również potężnego środowiska SDRP, a wcześniej PZPR, no że jakby jednak siła struktur i siła finansowa tej partii jest na tyle duża, że jeżeli chce się robić politykę, to trzeba być częścią nowej lewicy. Więc nie zakładam, że Magdalena Biejat, prawda, by nagle chciała tworzyć, nie wiem, Inicjatywę Polską 2.0, bo tworzenie środowiska niszowego nie przynosi dobrych efektów. W sensie, oczywiście później duża partia taka jak Platforma Obywatelska może sobie wpisać, prawda, taką partię, prawda, w koalicyjny komitet wyborczy, no ale to jest chyba bardziej taki zabieg PR-owy, aniżeli realna siła polityczna.
No, bo też rozmawiamy pod koniec roku, to jednak mówiłem, ostatni odcinek podcastu Pałac Prezydencki w tym roku, przynajmniej wszystko na to wskazuje. No i trochę ta decyzja Lewicy wpisuje się w takie dyskusje o tym, co w ogóle z Lewicą dalej. Pan w tym roku wielokrotnie rozmawialiśmy, no jest autorem takiej tezy, czy takiego pokazania, pan to akcentuje, że Lewica traci wyborców z wybory na wybory, więc w jakimś sensie no te wybory prezydenckie są momentem, w którym no, Lewica albo zatrzyma ten trend, albo go wzmocni.
W ogóle wybory prezydenckie są takim punktem przełomowym dla partii politycznych. Wygrana Aleksandra Kwaśniewskiego w 1995 roku wzmocniła lewicę, prawda, i stała się hegemonem na polskiej scenie politycznej. W 2000 roku, kiedy Marian Krzaklewski miał fatalny wynik wyborczy, rozpadła się akcja wyborcza Solidarność. Tak samo w tym samym 2000 roku, kiedy Andrzej Olechowski osiągnął bardzo dobry wynik, wtedy powstała Platforma Obywatelska. Sukces Pawła Kukiza przełożył się później na wejście tego ugrupowania, czy tam ruchu do parlamentu. Więc zakładam, że gdyby Magdalena Biejat, dajmy na to, osiągnęła 10%, to byłby punkt startu dla budowy pewnie nowej trochę socjaldemokracji w Polsce, że byłoby to pokazanie, że można odbić się od dna. A przypomnę, że koniec 2024 roku to był najgorszy wynik, najgorszy rok, jeżeli chodzi o wynik wyborczy dla lewicy w całej historii trzeciej RP. Nigdy lewica w Polsce po 1989 roku nie miała tak słabego wyniku jak 6,3 w wyborach samorządowych i później powtórzyła ten fatalny wynik w wyborach do Parlamentu Europejskiego, więc zakładam, że to jest punkt odbicia dla lewicy. No i teraz pytanie, czy Magdalena Biejat będzie w stanie się od tego mizernego punktu odbić?
Ale mam wrażenie, oglądając konwencję Lewicy w niedzielę w telewizji, miałem wrażenie, że w internecie w zasadzie, no miałem wrażenie, że ta energia tam jest. Akurat tak się złożyło, że nie relacjonowałem tej konwencji na miejscu, ale no miałem wrażenie, przynajmniej tak to było, wyglądało, nie, no mówię, jestem skazany tym razem na obrazek, że ta energia wokół Magdaleny Biejat była, że Lewica no, gdzieś tam znajduje teraz w sobie jakiegoś tą nową siłę, żeby no, walczyć o ten jak najlepszy wynik.
Z pewnością Magdalena Biejat, no właśnie również na wiosnę, prawda, była jedyną, można powiedzieć, taką osobą, która potrafiła uśmiechać się na wieczorze wyborczym, prawda? No bo tutaj przypuszczam, że i Włodzimierz Czarzasty, i Robert Biedroń mieli raczej posępne miny, patrząc na poziom poparcia w województwach. No a Magdalena Biejat w Warszawie pokazała, że można, prawda? Że można osiągnąć dobry wynik, można mieć lepszy wynik niż poprzedni kandydaci lewicy w wyborach samorządowych na urząd prezydenta Warszawy. I przy okazji no, wprowadzić do wielu rad dzielnic tylu radnych, że bez lewicy dzisiaj się nie da współrządzić, prawda? I Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska musi się mierzyć z tym wyzwaniem. Również w rodzinnej dzielnicy Magdaleny Biejat na Pradze Północ lewica ma dwójkę wiceburmistrzów, współrządzi z Koalicją Obywatelską, ma jeden mandat mniej niż Koalicja Obywatelska i w jakimś sensie na rodzinnej, można powiedzieć, Pradze Północ Magdalena Biejat również za sprawą swojego wyniku wykręciła świetny wynik całego komitetu, który przełożył się na dobry rezultat mandatowy w wyborach do Rady Dzielnicy. I zakładam, że tutaj Magdalena Biejat, no właśnie oprócz takiej, można powiedzieć, tradycyjnej bazy wyborców w dużych miastach, to, że jest kobietą, oczywiście może jej pomagać, bo przecież jest znana z tego, że była nieustępliwą obrończynią w tak zwanych, prawda, policyjnych kotłach, kiedy, prawda, jest dużo zdjęć, kiedy ona jeszcze w maseczce w czasie pandemii COVID-19 stała z legitymacją poselską i broniła aresztowanych kobiet. Magdalena Biejat jest odważna i to pewnie dla wielu wyborczyń będzie bardzo istotne, szczególnie, że w tym balu samców no nikt nie może pochwalić się jakąś przesadną, można powiedzieć, determinacją w walce o prawa kobiet, a Magdalena Biejat może.
Też właśnie rozmawiamy w chwili, gdy no wiemy, że ta stawka wyborów no to jest Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki, Magdalena Biejat, Szymon Hołownia i jeszcze kilku innych kandydatów, ale to są wszystko mężczyźni. Tak, w tym momencie Magdalena Biejat jest jedyną kobietą w całej stawce. Jeśli rzeczywiście tak zostanie, no to będzie też jej atut. Ale tak podsumowując jeszcze ten rok, wróćmy jeszcze na chwilę do tej lewicy. A myśli pan, że morale na lewicy jest dzisiaj, no jakby pan je określił? Bo jeszcze jest sprawa, o której nie rozmawialiśmy, ale trzeba ją wspomnieć. My też nie wiemy, jak się ta historia skończy, bo nagrywamy nasz podcast akurat w takim momencie, że to jest nierozstrzygnięte. Sprawa ministra Wieczorka, tak? Takie mam wrażenie, że ta historia na jakimś kładzie się cienie na tym morale na lewicy.
Na pewno się kładzie, czy cieniem się kładzie na moralach lewicy, nie tylko ze względu na właśnie te fatalne wyniki wyborcze na wiosnę i wczesne lato, no ale również za sprawą tego, że no właśnie w sprawie chyba bardzo, bardzo ważnej dla lewicy, jaką są kwestie związków zawodowych, sygnaliści, prawa pracownicze, wszystko wskazuje na to, nie jestem tego pewien, no ale wszystko wskazuje na to, że minister Wieczorek no nie wykazał się zbytnio pracowniczą postawą, prawda? Informując rektora jednej z uczelni publicznych o no właśnie sygnałach o możliwych nieprawidłowościach. Mówię to ze względu na to, że nie jestem w pełni w kursie dzieła, jak to się mówi. Natomiast materiał prasowy mówiący o tym, że prawda, no jednak przedstawicielka związków zawodowych przez to, że jej informacje zostały upublicznione, przekazane dalej, spotyka się z pewnymi nieprzyjemnościami, no to nie jest zachowanie polityka godnego socjaldemokracji. Socjaldemokracja zawsze stanie, albo powinna stawać, musi stawać po stronie pracowników, a nie pracodawców, bo przypomnijmy, że rektorzy są pracodawcami.
Myślę, że no tak jak rozmawialiśmy, tak jak rozmawiamy, myślę, że mogę to ujawnić, że rozmawiamy w poniedziałek po południu, poniedziałek 16 grudnia, przepraszam, po południu, my nie wiemy, co dalej z ministrem Wieczorkiem. No ale te ciemne chmury nad nim już jakiś czas wiszą i teraz chyba się jeszcze nagromadziły. Był ten tweet, o nim już wiemy, premiera Donalda Tuska, czas decyzji. Myślę, że no, jeśli minister Wieczorek straci swoją funkcję, no to to będzie jakieś wydarzenie, które znajdzie się we wszystkich podsumowaniach roku. Ale też na koniec jeszcze jedno pytanie, właśnie już tak bardziej ogólnie, nie tylko o kampanię prezydencką, ale w ogóle o podsumowanie roku politycznie, no bo tym się w końcu zajmujemy, pan jako naukowiec, ja jako dziennikarz. Co było najważniejsze dla pana? Bo ja jeszcze nie napisałem swojego podsumowania, no ale może się zainspiruję panem.
Nie, dla mnie chyba najważniejsze to były dwa wydarzenia. To były wybory. To były wybory samorządowe, wybory do Parlamentu Europejskiego, które pokazały trochę, kto wygrywa. W sensie wygrywa tandem PO-PiS, że jednak wyniki wyborcze i w wyborach samorządowych, i w wyborach do Parlamentu Europejskiego pokazały, że tam, gdzie się dwóch bije, tam bynajmniej nie zyskuje trzeci. I jednak zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości w wyborach samorządowych w skali kraju no pokazało, że nawet parę miesięcy po tak zwanych przełomowych wyborach 15 października partia Jarosława Kaczyńskiego trzyma się nieźle. A gdyby jeszcze Jarosław Kaczyński, Prawo i Sprawiedliwość inaczej, lepiej poukładało listy do wyborów do Parlamentu Europejskiego, to też te wybory mogłoby wygrać, szczególnie, że zwrócę uwagę naszym widzom i słuchaczom, że Prawo i Sprawiedliwość przegrało wybory do Parlamentu Europejskiego o 1%, o 1 punkt procentowy. W związku z tym no, Kaczyński mógł te wybory wygrać. Natomiast dla mnie też jest ciekawe to, co się dzieje w dalszej stawce. No tutaj oczywiście ten rok udany może traktować, odbierać, interpretować Konfederacja, która miała trzeci wynik wyborów do Parlamentu Europejskiego z poziomem 12%. No i trwale jest na trzecim miejscu w badaniach opinii publicznej, natomiast do fatalnego oprócz lewicy może zaliczyć Trzecia Droga, gdyż no tam 6,9 w wyborach do Parlamentu Europejskiego, 3 mandaty, no to był wynik rozczarowujący. Wynik, który w wyborach do Sejmu przełożyłby się na niewejście tej koalicji do do parlamentu. W związku z tym można powiedzieć, że od wyniku wyborczego Szymona Hołowni, od, można powiedzieć, też takiego sprawności finansowo-politycznej i organizacyjnej będziemy wiedzieć, czy w przyszłym roku Trzecia Droga jako koalicja dwóch partii, Polski 2050 i PSL-u, w ogóle się utrzyma.
Także te wybory prezydenckie mają, tak jak widać, ogromne, ogromne znaczenie polityczne i będziemy śledzić bardzo uważnie to, co się w niej dzieje już oficjalnie, formalnie kampanii wyborczej, gdy Szymon Hołownia, wspomniany przez pana, rozpisze, czy ogłosi bardziej wybory prezydenckie, to będzie w styczniu przyszłego roku. Teraz bardzo już dziękuję, przepraszam, bardzo już dziękuję panu za rozmowę, za to podsumowanie, za też projekcje dotyczące przyszłego roku. Państwa i moim gościem dzisiaj w podcaście Pałac Prezydencki był dr Bartosz Rydliński, UKSW i Centrum imienia Daszyńskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Podcasty Rzeczpospolitej.